I czym jest w ogóle payback period? No w skrócie można powiedzieć, że jest to okres, po którym zwraca nam się koszt pozyskania nowego klienta. Jak go obliczyć? No, najprościej chyba wyjaśnić to na przykładzie. Załóżmy, że mamy firmę, która wydaje 100 zł na działania marketingowe, które pozyskują nowego klienta. Czyli koszt pozyskania klienta to jest właśnie 100 zł. I ten klient generuje dla Was miesięcznie 20 zł zysku netto, tak? Czyli przychody minus koszty obsługi tego klienta, tego projektu. I aby obliczyć ten payback period, po prostu dzielimy koszt pozyskania klienta, czyli te 100 zł, przez zysk netto, który generujemy w jednym okresie. W tym wypadku 20 zł. No, z prostych obliczeń wychodzi nam po prostu liczba 5, co oznacza, że tak naprawdę potrzebujecie 5 pełnych miesięcy, aby ten konkretny klient uzyskał dla Was rentowność, tak? Czyli od tego momentu zaczynacie tak naprawdę na tym kliencie, na tym projekcie zarabiać.